Krzysztof Kamil Baczyński, tomik Ty jesteś moje imię, a tytuł wiersza Narzeczona. Ona stojąc w jeziorze ręce obraca do góry, z nich unoszą się zwolna kwiaty i białe motyle. Kiedy pod kolanami w wodzie mkną ciche chmury, niebo się szybko przetacza. Ona się fali przychyla i bierze w dłoń otwartą jak w pyszczek różowy kuny niebieskie łodyżki wody, które się prężą jak struny i grają cicho i miękko. W kwiaty nas zamień, panienko. Więc ręce zwraca w górę i krople wypryska wysoko, czyni z nich liście i jabłka, węże i srebrne jaszczury, zanim opadną znowu, jeszcze podobne są głogom, co kwitną. Potem, gdy spadną, przemkną w nich szybko chmury. Ona się zwolna zwróci, unosząc z sobą odbicie, nie wiedząc jeszcze, czy w sobie, czy w wodnym obrazie prawdziwa. Patrzy w kryształ powietrza i widzi dalekie życie. Raz zapylone trakty, to znowu potoków grzywę, nie wie i jeszcze czeka. Wtedy na brzegu w kotlinie rycerz ogromny przystaje i jabłko wyciąga na dłoni błękitne jak kropla nieba. Ona ku niemu płynie, powietrze w krąg rozgarniając, co jak pod skrzydłem dzwoni. Potem ich las zamyka i tylko drzewa dojrzałe tak samo stoją w głębinie, jakby najmocniej kochały.